Starszy pan przyjechał samochodem, żeby zbadać swoją trzeźwość, no i zbadał. Miał dwa promile, prawka już nie ma. Przenosimy się do Ostrołęki, ponieważ tam na komendę postanowił przyjechać siedemdziesięciosiedmioletni pan. No i swoim volvo najpierw parkował na parkingu policyjnym, co zresztą widzimy na nagraniach od funkcjonariuszy, którzy już patrząc w monitory wiedzieli, że coś tam jest nie tak. Z tego volvo wysiadł siedemdziesięciosiedmioletni kierowca, który potem nawet przyznał się funkcjonariuszom, że jest kierowcą zawodowym i takim chwiejnym, powolnym krokiem zmierzał na komendę. No bo jako kierowca zawodowy o tej godzinie drugiej chciał po prostu sprawdzić, czy jest trzeźwy, czy trzeźwy nie jest. W końcu najpierw wszedł jego brzuch na komendę, później on podszedł do okienka dyżurnego, no i postanowił dmuchać, ale wcześniej jeszcze miał taką krótką pogawędkę z dyżurnym. I ta pogawędka na pewno nie była taka płynna, nawet myślę, że tam czkanie mogło się pojawić, bo jak wydmuchał dwa promile, to dyżurny momentalnie zadzwonił po funkcjonariuszy, ci podjechali e, w okolice volvo tego siedemdziesięciosiedmioletniego kierującego, wyszli, podeszli do niego, zaczęli rozmowę i już nikt nie miał tam żadnych wątpliwości. Pan był kompletnie pijany, no i w tym momencie już funkcjonariusze zabrali jego prawo jazdy i będzie musiał jeszcze za swoje zachowanie odpowiedzieć przed sądem. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej historii. No i oczywiście obserwujcie po więcej.